Hej, juka wszystkim! Dzisiaj podsumowując ostatnie Back to school. W końcu byłam w tym Carrefourze, byłam i kupiłam. Widzicie tutaj torbę, byle jaką wsadziłam, aby wam wszystko pokazać. Tutaj mamy zeszyty. Naprawdę całkiem tutaj dużo. Tu mam już plecak spakowany i w dzisiejszym odcinku dowiecie się, do której klasy idę. W końcu nie będę musiała ukrywać, mogę się już. Więc tu macie szufladkę, sobie zorganizowałam na wszystkie moje długopisy. Mam tu takie z shortsy, mam tu takie z shortsy, mam tu takie z filmiku. No i tu jest bardzo niebiesko, może widać. To bardzo głośno. Aha, mój brat idzie. Mam jeszcze takie długopisiki. No i co, zaraz do Was wracam i się dokładnie tutaj rozejrzę, co gdzie mam. Ok, już całkiem ogarnęłam, tu mam zeszyty, to wiadomo. Tutaj mam jakieś kredki, notesy, ołówki, to temperówki, teczki. Tu jest Carrefoura. No to od czego zaczynamy? Może od długopisów, pokażę wam, jakie mam. Yy, tak, mam z firmy Pilot, to są najlepsze długopisy świata. Nie ma. Tu mam z Bika, z Bika. No to tyle z tych długopisów, mam tylko trzy rodzaje. Mam jeszcze w piórniku, więc zaraz wam pokażę. Tutaj mam z Kej, jako tak to się czyta. K, A, I, E, E, T. Tak, kajet, o. To jest długopis od mamy. Dostałam. Dzisiaj nie mogę się coś ogarnąć. Więc może się zabierzmy za to. Aha, ja mam jeszcze tam rzeczy do wyprawki. Więc zaraz do Was wracam już z, z oryginalną wersją gotową mnie. Dobra. Tu też mam Bika. I tu są flomastry, ale na razie mamy długopisy. Więc teraz muszę otworzyć plecak. To jest zaraz do was. W kuchni ktoś suwa. Zaraz do Was wrócę, gdy już dokopię się do piórnika. Okej, dokopałam się.
No dawno nie wam dałam. Tu też mam pika takie. Chyba sa. Tych tu nie będzie markerów, przepraszam, ale one mi są do szkoły niezbędne. Ja tu myślę, że inne wejdą, ale co do pików. Tutaj korektor, gumka, tej nożyczki. Mam takie małe. Ja żebyście przyszły na te, bo no, nie wszystko będę cięła tymi. Czterocentymetrowe cięcia? Nie. Nie. Tu mam klej. Jeszcze tam mam kleja. Gdzie są? A! Chcecie? Sobie weźcie jakiegoś, no. Proszę. Są tylko jednego żarta tu mam, więc no. Jak chcecie, no możecie więcej. Taki długopis wielokolorowy. Korektor. No i gumka. Gumka to jest podstawa. Oczywiście jeszcze tutaj temperówka wbija. No i nie tylko. Pewnie klej będzie sobie. Ja nie wiem. O! Mhm. E, mhm. W tej oto kieszonce. Gumka tu. No i długopisów kilka tu w miarę. Jeszcze. Ja tutaj sobie klej już wkładam. Więc naprawdę mam prawie, prawie że opór opróżnione. Jeszcze tu temperówkę, jakieś tam sprawy. Przejdźmy teraz do Bika, ale kolorowych rzeczy. Ja mam tego tyle z Bika. O kolorowych rzeczy, jeżeli chodzi. Mm. Tu mam jeszcze nawet niektóre zabezpieczone.
Więc aktualnie tutaj trochę... O, czerwony. No ja pierniczę. Jest zabezpieczony. Nie wiem, chcę pokazać, aby tego nie odczepiać. Tylko że ja nie wiem, który to który. Dobra. Fioletowy myślę. No, co jest z tym dzisiaj? Jest bardzo mocno fioletowy. Jest takie jak na tej zakrętce. Mhm, mam jeszcze resztkę tego, dobra. Ten niebieski. O kurka, tutaj. Zabezpieczony. Ja nie mogę znaleźć zwykłego zabezpieczonego. Dobra. Ostatnia nadzieja na różowy. Tylko tu zdejmę. Dobra, nie do końca zdjęłam. O, w końcu! Dobra. Taki jest oto on z taką kuleczką. To nie, bo to, to tutaj. Jest on taki mocny. Jak już mówiłam, on jest mocny. Moc w nim bardzo mocna. Sobie odepnę reszteczki tutaj pójdą. I tak w każdym mam jeszcze... Macie ich test na shortcie. E, tu mam takie, o, i inne też. No i właśnie o te. Więc TikTok koniec. Ja to zaraz sobie poprzekładam później. Tych ja to sobie na razie odłożę. Odłożyłam, więc teraz jesteśmy za Carrefoura. I to jest z Biedronki Carrefoura. Nawet i mogą tu się rzeczy znaleźć z innych sklepów. Ja wam powiem jak coś z Tediego na przykład, z Rossmanna. Z Biedronki rok temu. Tak. No w święto, znaczy na święto. I ja mam to. O, to jest to. Tak. Opa, więc sobie tutaj odkładamy. Dalej mamy takie moje Ołówki dwunastą. Tutaj jest pandzia. No, dwunastopak. Mamy dwa niebieskie, dwa takie, dwa żółte, dwa fioletowe, dwa różowe, no i takie pomarańczowe, pudrowe, róż. Tutaj są ołówki mojego brata. Takie łopasakaj. To jest chiński wynalazek. To też jest chiński wynalazek. Moja od dodatkowego angielskiego pani jest akurat na studiach w Chinach i jej siostra mnie uczy. No i przy okazji pozdrawiam. Pozdrawiam pani moją od angielskiego dodatkowego. Firma Kajec. Takie oto, ja już tego musiałam robić. Zrobiłam teścik i to jest ten fioletowy, tak się mieni. Kam- no, tablet tego nie oddaje, ale to się na żywo mieni. W zimę. I to jest z Biedronki, to jest z Carrefoura, ten chiński wynalazek. Farby z Biedronki w tubkach dwanaście kolorów. Farby w tubkach, no. Takie obrazy można malować, chociaż ja takich nie umiem. Mniejsza z tym. Następnie mam dla siebie i dla swojej siostry ciotecznej. Przy okazji pozd- pozd- pozdrawiam swoje dwie siostry yy, cioteczne, bo tutaj jest filmik pozdrawiający. Chyba dzisiaj wyjdzie. Um, takie, o. To są w sumie takie same, więc nie ma co pokazywać. Mamy tutaj taką gumeczkę. To jest mega szybki filmik, bo on chyba wyjdzie trzydziestominutowy, więc no. Bo to podsumowanie w końcu. No. Taką gumkę. Ona jest z Carrefoura. To jest też z Carrefoura. A to mi tata przyniósł z pracy. Piórnik jest z Biedronki. W nim zawartość jest, y, sama sobie ją kompletowałam i jest z Biedronki. Te nożyczki pandowe są z Biedronki w zestawie pandy. W zestawie pandzioszki. I to jest czarne. A ja nie lubię pisać czarne. Bo ja to mam pod korektorem. O tu. Ja tu widzę, że to jest czarne. Kamera tego nie odda, znaczy tablet, ale to jest czarne. To jest ołówek.
No ja nawet to wam pokażę. Brosz czarna. A tak ładnie pisze, że mi szkoda. Następnie jest z Carrefoura. Następnie mamy ołówki z Rossmanna, takie małe. One są fajne na studia, do liceum, aby nie brać takich gigantycznych. Porównajcie sobie je. O. Są bardzo małe, na pewno do plecaka na pewno wejdą. Następnie mam z Biedronki takie markery. Yy, gdzie to było? Yy, do różnych powierzchni, dwadzieścia cztery kolory ekonomiczne. Same nudne. To jest za pięć złotych, czyli za jedno euro, jeżeli ktoś tego. To są pandowe naklejki z Tediego. Koniec Carrefoura i innych sklepów. Ja to sobie wrzucę, aby nie zajmować sobie miejsca tutaj za dużo, więc opałoka stamna. No albo nie, to tak zostanie. Niech to tak zostanie, później się ogarnie. Tak. Jutro to tak rozpakuję na porządnie sobie. Dobra, następnie może polecimy z tym. O, jakie to ciężkie, to jest naprawdę ciężkie. Z Biedronki ołówki dwa B, trzy B i cztery B. Ciekawe, ciekawe. Aha. trzy H, dwa H, H B, no i tak dalej, sześć sztuk. Co? No, na szczęście nie umiem tego otworzyć. No, otworzyłam. To są... Aha, są podpisane. B, um, sześć sztuk, nie kłamiemy, nie kłamią. Na szczęście nie kłamią. Jakby kłamali, to będę musiała szukać paragon w koszu. Temperówka ze smyka, temperówka z Biedronki. Porównanie. Plastik, chamski plastik. Świecie. Świecąca kamera nie oddaje, ona jest pewnie w kamerze taka bardziej matowa, a nie. Ale to jest matowe i to nie jest chamski plastik. Otworzyłam.
I, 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 i. Ta pokrywka jest taka, taka. Ti małą ma pojemność. Za to ta jeszcze mniejsza, tylko że jej nie odrywamy łeba, tylko to tak robimy. Pod względem tym jest ona lepsza, bo nie rozrywamy, ale pod względem tym jest gorsza. Więc obie są fajne. Smyka, Biedronka. Biedronce oczywiście to znajdziecie tylko w zestawie. Proszę się. To jest znowu z unboxingu. Otwieram paczkę z bie... Otwieram bie... zakupy z Biedry. No, znowu się myli. Nie będę tego testowała. Tu mam znowu te Oxforda, takie dwa. Krateczkę. Przyda się, bo w mojej klasie będzie bardzo dużo pisania. Tutaj też mamy wkratkę i takie dwa. Mhm. I poczekajcie chwilę. Ja zaraz do was wrócę, tylko że muszę siku. Okej. Następna figurka. Znowu czerwonego. Tylko ja chcę pomarańczowego. Tylko zostawcie mi pomarańczowe, błagam. Aha, nie ma ich tu. Jest tylko jeden. Możecie jeść. No. Śnieżelki najlepsze, nie ma lepszych. Mm-mm. Min dwa. Obcięłam. Jeszcze z tym. Następnie korektor z Carrefoura. Tak on oto zakrył czarny długopis. Czarny. Po zakryciu oczywiście ja to byle jak zrobiłam. Teraz wam go jeszcze otworzę. Prostuj się. O. Jest bardzo duży. Dobra. Nice. Gumka. Taki ma wzórek. I ona jest z Carrefoura. Aha, to też jest z Carrefoura. Jest super kolekcja pandy w Carrefourze. Ołówek.
Z Carrefoura. To też jest z Carrefoura zakreślacz. On ten ołówek zakrył. I on się tak robi. I trzeba go tu odgiąć, bo mi się tu szyba nie mieści, ta. Fajny. Za kilka złotych. Nie wiem za ile. Ale to też z Carrefoura. Z Biedronki. Z Biedronki. Z Biedronki. Kredki z Biedronki. Oczywiście piórnika nie mam przy sobie. Mhm. Tu jest piórniczek z pandą. No, kredki. Temperówka. Najlepsze. Ze Stabilo. Takie markery. To jest test zakreślacza. A tu cienkopisów. Jest, są piękne. Naprawdę są najlepsze na całym świecie. Dwie teczki mam. Taką zwykłą, klasyczną. I ona jest chyba też z Biedronki. To jest też z Biedronki. I te Stabilo są z Carrefoura. Tam jest cała taka szafa. Są ekstra. No i ja trochę ogarnę, aby mieć miejsce na to. I wam pokażę. A jeszcze zeszyta. Więc ja troszkę ogarnę i na chwilkę baju. Więc wracam do was po chwili. Ogarnęłam. I czas na plecak. Przecież wam go tak nie pokażę, hopsiu. To nie jest takie hopsiu. Gdzie ja go sobie położę, abyście nie widzieli dokładnie. Książki pokażę na końcu. W zeszycie już troszkę zdradzę. Do muzyki zeszyt. Puściutki. Jak coś to się dokupi, no nie wiem. Do matematyki. Te... Co to ważne? A to do czego ja dałam? Nie wiem, kurka, zaraz się okaże. Do religii, matematyki. Aha, matematyka.
Historia. Pol... Nie mogę powiedzieć tego. Ty wiecie, pomyliłam się. Dobra. Pokażę wam to i później jeszcze raz pokażę. Nie wiem, jeszcze nie wiem. No to wam zdradzę, że drugi język, ale to zaraz. Dodatkowy angielski z Carrefoura. Poczekajcie. Muzyka, religia, matma, y, to polski, to... Gdzie do czegoś mi brakuje? Język angielski. Jesteśmy kwita. Do matmy też mam drugi, historii też mam podwójnie. Tu jest jeszcze właśnie ten piórniczek, gdzie zaraz do podsumowania przejdziemy i wam... Aha, nie mieszczą mi się. Co? Już na te małe? Aha. Dobra. Szybko o wszystkie zeszyty. Drugi do matmy. Brudnopis. Drugi... Trzeci do matmy? Jeszcze nie wiem, do czego ten jest, jeżeli mam tu jeszcze do matmy. Do ćwiczeń. Drugi język angielski. Pomóżcie mi. Gdzie są te kwiatki? Te kwiatki do rosyjskiego? Czy może ten do rosyjskiego, a może na odwrót? Ja bym zrobiła to. <laughs> Oba są śliczne. Nie wiem. Dobrze, że będziemy jeszcze w Carrefourze. I będę mogła taki drugi. Więc do polskiego. No i drugie do rosyjskiego. No dobra. Jakoś to przeżyjemy. Więc tutaj. Yy, aha. Mhm. Polski, drugi Polak. Do ćwiczeń. No i druga historia. Historia do ćwiczeń, język polski, rosyjski, matematyka, język angielski. No i ten do czego jest? Przesuwam was do was, do mnie.
Poczekajcie. Historia, język polski, rosyjski, matematyka, przyroda. Mhm. Przyroda mi wychodzi. Mam jeden zeszyt samo. Mamy wszystkie. Już podsumowanie tamtych macie. To zaraz to wszystko sprawdzę. Więc do czwartej klasy. Do czwartej klasy, nie żartuję, do czwartej klasy jestem po komunii, mam kanał od dwunastego maja. To jest do rosyjskiego, tak. Teraz będę miała rosyjski. Aha. Więc no grubo, grubo już. Są na razie dwie książki, resztę dostajemy. Mam dziesięć lat. Więc teraz czas wypełnić piórnik. Biorę długopisy i wybieramy. Myślę, że zrobię to tak. Mam każdego długopisu po dwa. I myślę, że resztę uzupełnimy już na początku roku. Każdy długopis jest tutaj po dwa u mnie w piórniku stąd. I ja już idę się kąpać i spać, bo mamy godzinę mm, no dwudziestą. Nagrywam to bardzo późno, ale... I dzisiaj oficjalne zdjęcie metki.
Nie. Na szarcie będzie, ale to pewnie jutro, bo jestem bardzo zmęczona. No i dobranoc. Hmm, dobranoc Wam, jeżeli ktoś ogląd- będzie oglądał wieczorem, bo jeszcze to nie będzie wstawione. Dopiero jutro nagrywam to tego samego dnia, co wrzuciłam filmik, czyli dla Was to było wczoraj, dla mnie to jest dzisiaj. No i co? Dobranoc, a jeżeli ktoś do tego, to papa i widzimy się w następnym filmiku.